Który z siedmiu grzechów głównych jest najbardziej niebezpieczny dla współczesnego człowieka? Otóż, drodzy, na tak sformułowane pytanie w zupełnie subiektywnym rankingu stawiam na chciwość. Mam głębokie przekonanie, że słowa świętego Pawła wyrażone w pierwszym liście do Tymoteusza w 6 rozdziale, że korzeniem wszelkiego zła jest chciwość pieniądza, są bardzo prawdziwe. Zauważcie, nie posiadanie pieniądza, chciwość, pragnienie posiadania już jest korzeniem wszelkiego zła. Dlaczego? No dlatego, że pieniążek dzisiaj staje się swoistym antybogiem. Kiedy Słowo Boże mówi nam, że wszystko możliwe jest dla tego, kto wierzy, świat podpowiada, nie, nie, wszystko możliwe jest dla tego, kto ma pieniądze. Święty Franciszek z Asyżu to mój mistrz, jeśli chodzi o ubóstwo. On miał bardzo wyrazisty pogląd na ten temat. On mówił, że pieniądz to jest niewola, pieniądz to jest więzienie. Dlaczego? Dlatego, że jak nie masz pieniądza, to nikt nie ma powodu, żeby cię okradać. Nie ma ci co zabrać. Natomiast jeżeli masz cokolwiek, no to musisz zainwestować w drzwi. To musisz zainwestować w alarm, to musisz zainwestować w kraty, to musisz się niepokoić i drżysz o to, żeby ci nie ukradziono. Mało tego, nagle dostrzegasz, że inni mają więcej od ciebie. I zadajesz sobie pytania, dlaczego ja nie miałbym mieć więcej? I nagle okazuje się, że jesteś uczestnikiem jakiegoś szalonego wyścigu, w którym chcesz mieć więcej, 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 w którym nigdy nie powiesz sobie stop, dość, już, wystarczy. Nie. I jakby ten wyścig sprawia, że twoje potrzeby nieustannie są generowane. One nigdy nie zostają ostatecznie zaspokojone. Ciągle jest coś, czego jeszcze nie masz, a co chciałbyś mieć. Oczywiście tego pieniążka jest zawsze za mało, więc w ślad za tym jakby przychodzi dodatkowa jedna czy dwie pokusy, które są związane z mieć. A mianowicie albo pokusa złodziejstwa, no tak to trzeba by pewnie nazwać. My oczywiście mówimy o organizowaniu, o wykorzystywaniu okazji, o swoistej ekonomii kreatywnej, no, próbując tymi eufemizmami pokryć jakoś tę nazwę grzechu, którym jest po prostu kradzież, złodziejstwo, albo drugą pokusą jest pokusa zapracowywania się. Nie? No bo ja, chcąc zdobyć grosz dla utrzymania mojej rodziny, dla zapewnienia jej jako takiego statusu, dla ułatwienia jej życia, no przyjmuję dodatkowe zlecenia, siedzę po godzinach, to tamto, siamto, chodzę na roboty dodatkowe, chałtury, tu, tam.
No po co? No po to, żeby mojej rodzinie żyło się lepiej. Przy okazji oczywiście najczęściej zaniedbując jej inne potrzeby, które wydają się być dużo ważniejsze. Jaka jest na to rada? Otóż, drodzy, wydaje się, że tylko jedna. Jałmużna. Hojna jałmużna, czyli dar z tego, co posiadam. Problem w tym, że portfel w naszym życiu nawraca się jako ostatni. Może więc trzeba by mu odrobinę pomóc. W jaki sposób? Może warto spróbować od tego, żeby się w ogóle zdiagnozować, to znaczy, żeby zobaczyć, na ile problematyczne jest dla mnie sięgnięcie do kieszeni i wyjęcie z niej jakiegoś banknotu, danie go komuś z błogosławieństwem, nie wymawiając, hojnie i szybko. Starożytni mawiali bis dat, qui cito dat. Podwójnie daje, kto szybko daje. Po drugie, dla wzmocnienia motywacji warto by było może spojrzeć na ubogiego Chrystusa. Na Chrystusa, który zadowalał się tym niewiele, które posiadał. Na Chrystusa, który niejednokrotnie przestrzegał przed tym, że pieniążek potrafi nas skutecznie odciąć od szalenie ważnych dla nas relacji. Zobaczcie, czyż nie jest tak dzisiaj? Nawet najpiękniejsze rodziny są w stanie się pokłócić na śmierć i życie o kilka banknotów, o 5 ziemi. Czyż nie jest tak, że chciwość powoduje solidny egoizm w życiu człowieka, że on już nie dostrzega innych ludzi, ich potrzeb? Mamy przypowieść o bogaczu, który dzień w dzień świetnie się bawił, u jego bram spoczywał Łazarz, którego ten człowiek bogaty nie widział. W żadnym wypadku nie był skłonny dostrzegać jego potrzeby. Mamy przypowieść o innym bogaczu, który mówi sobie, ja pobuduję spichlerze większe, bo mi pole obrodziło, jedz, pij, używaj, jesteś zabezpieczony. Moje spichlerze, moje zboże, moja dusza, powiem mojej duszy. Odcięty, ludzie mu są do niczego niepotrzebni, absolutnie. Bo ludzie angażują czas i środki, a on ich nie ma. On jest sam. A zatem pierwsza rzecz, diagnoza samego siebie. Druga rzecz, motywacje, które czerpiemy z Chrystusa. Trzecia rzecz to jest właśnie dostrzeżenie drugiego człowieka. Drodzy, powiedzmy sobie szczerze, nie o wszystkich ubogich możemy z nonszalancją powiedzieć sami sobie winni. Mnie też nikt nic nie dał, ja musiałem ciężko na to wszystko zapracować. Wielu z nich bez naszej pomocy nie stanie nigdy na nogi. Wielu z nich nie da sobie rady bez tej materialnej pomocy, której dziś, nie jutro, dziś od nas potrzebują. I wreszcie po czwarte, no trzeba trochę odwagi. Trzeba wyjąć banknocik i z błogosławieństwem dać go potrzebującemu, tudzież zrobić przelew. Zobaczcie, nie wierzę w to, żeby Bóg był obojętny na potrzeby swoich dzieci, które w tym pięknym świecie, stworzonym przez Niego, w zamożnym, bogatym świecie cierpią niedostatek.
A On ma nas. Nas, wobec których powtarza nieustannie słowo, wszystko jest łaską, wszystko jest darem. Ty z mojej łaski, dzięki mnie możesz zarabiać na swoje utrzymanie. Ten ciężko zarobiony grosz masz dzięki mnie i dzięki mojej łasce, zdaje się mówić Pan. A więc może warto by było to zobaczyć. Może warto było usłyszeć Chrystusa, który mówi do swoich uczniów na pewnym etapie swojej działalności, czy brakowało wam czego, kiedy byliście ze mną? Oni mówią, niczego. Może i my, gdybyśmy uruchomili w swoim sercu hojność i to zaufanie wobec Ojca, który dba przecież o lilie na polu, dba o ptaki niebieskie, które nie sieją, nie żną, a żyją i mają się całkiem dobrze, a w swojej zewnętrznej warstwie odziane piękniej niż król Salomon. Gdybyśmy Jemu bardziej ufali, być może i my powiedzielibyśmy, musielibyśmy powiedzieć zgodnie z prawdą, z Tobą niczego nam nie brakuje.